Ok, i tu jest tak, maszt, trafo i teraz trafo tak, te dwa główne ramiona. Tu jest tak, krótsze do wędki na wysokości pięciu metrów. To jest te krótsze. I tu leci do drugiego masztu, też na wysokości pięciu metrów. Trochę zwisa, bo to teraz troszeczkę opadło przy tych wiatrach. Dobra. I poniżej trafo około dziesięć centymetrów wisi drugi przewód i on, i on leci tu. Pod płot jest przypięty z izolatorem oczywiście. Tu i, i leci tam. Do drugiej części płotu. O tak, tu. To tam widać. Tak to u mnie wygląda. Nie udało się uzyskać całkowitego krzyża, tylko takie V pod tym. O, teraz tak to będzie wyglądało. Tu jest te krótsze ramię, jestem pod krótszym. Tam leci te, te dłuższe ramię, a tu takie V. O, w tą stronę i w tę stronę. O, tak, tak to wygląda.